Dzień dobry, witam wszystkich Państwa i dziękuję bardzo, że przyjęli Państwo zaproszenie na spotkanie z Podlaskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, panem Adamem Musiukiem. Witamy serdecznie w naszych progach Urzędu Miejskiego w Suwałkach, panie konserwatorze. Jest z nami również prezydent miasta Suwałk, pan Czesław Renkiewicz. Nasze dzisiejsze spotkanie ma związek z podpisaniem umów dotacyjnych ze strony Podlaskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków województwa podlaskiego. Dzisiaj zostaną podpisane trzy takie umowy, a z kim za momencik się Państwo dowiedzą. Na początek poproszę o zabranie głosu przez pana konserwatora.
Szanowni Państwo, no na początek chcę podziękować dla prezydenta miasta Suwałki za gościnę, dlatego że jestem wojewódzkim konserwatorem zabytków, natomiast od ponad roku już bardzo blisko memu sercu jest miasto Suwałki, ale też ze względu na gościnę, a jeszcze bardziej na współpracę, którą tutaj z panem prezydentem przez ten czas udało mi się nawiązać. I doszliśmy do wniosku, tu przyjąłem zaproszenie pana prezydenta do tego, aby te umowy, które dotyczą miasta Suwałki, ale i regionu Suwalszczyzny, żeby podpisać w tym miejscu w pewien sposób tak troszkę symbolicznie pokazując, że wychodzę do ludzi, ale z drugiej strony też podkreślając wagę tego miejsca. Przywożę, jeśli mogę tak powiedzieć, prawie 350 tysięcy złotych, bo prawie na taką kwotę zostały udzielone dotacje dla tutaj podmiotów z tego regionu. Tu trzeba powiedzieć więcej, że te dotacje są częścią zapewnienia środków na inwestycje i dzięki tym dotacjom mniej więcej na prawie 1 000 000 złotych zostaną wykonane prace przy zabytkach, bo uzupełnienie tych środków to na przykład miasto Suwałki, ale też inne podmioty, które inwestorom pomagają. W przypadku moich dotacji dość taki szeroki wachlarz, ale bardzo mi na tym zależy, żeby środki nie trafiały tylko do jednego rodzaju instytucji. Bardzo często one trafiały do tej pory były skierowane do Kościoła rzymskokatolickiego i oczywiście tutaj niczego nie ujmuję, ale bardzo mi zależy też na tym, aby podmioty prywatne, wspólnoty, aby występowały o takie środki i tak jak dzisiaj widać, taka dotacja tutaj w Suwałkach została przyznana. To był jeden wniosek, więc jest jedna dotacja. Gdyby było więcej, być może tych dotacji byśmy przyznali więcej. No i także dotacja dla Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, gdzie jest ogrom pracy i olbrzymie potrzeby. 2 tygodnie temu byliśmy na obiekcie i tam Państwu obiecałem, że wrócę z dotacjami. Oto dzisiaj jestem. Tyle jeśli chodzi o taki wachlarz i przekrój tych dotacji, które w tym roku przyznaliśmy. Natomiast chciałbym jeszcze Państwu zakomunikować jedną rzecz, o której tutaj na początku nie powiedzieliśmy, ale podkreślając tą bardzo dobrą współpracę z miastem Suwałki, no tutaj doszliśmy wspólnie do wniosku, że pora na to, aby przywrócić miejskiego konserwatora zabytków w mieście Suwałki i takie rozmowy są na bardzo zaawansowanym szczeblu. Tak, żeby uprzedzić Państwa pytania, powiem w ten sposób, że pracujemy w tej chwili nad już dokumentami, które będziemy mogli podpisać i jeśli one zostaną zatwierdzone przez wojewodę, jeśli one zostaną zatwierdzone pod względem prawnym, to myślę, że za niedługi czas spotkamy się z Państwem, gdzie ogłosimy to, że w mieście Suwałki mamy miejskiego konserwatora zabytków. Ja tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie konserwatorze. Pomimo tego, że dzisiaj bezpośrednio miasto Suwałki, czyli pan prezydent, nie podpisuje żadnych umów, ale prosiłbym o zabranie głosu ze strony pana prezydenta.
Szanowni Państwo, cieszę się niezmiernie, że dzisiaj tutaj w Suwalskim Ratuszu nastąpi podpisanie umów o przyznanie dotacji przez Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków na ochronę obiektów zabytkowych tutaj w Suwałkach położonych, ale również i na Suwalszczyźnie. Ta współpraca, tak jak pan konserwator zaznaczył, układa się bardzo dobrze. No, jesteśmy w stałym kontakcie, wiemy, jakie są potrzeby w zakresie ochrony obiektów zabytkowych. Te potrzeby są olbrzymie. Nasze możliwości, jak zawsze, czy to pana konserwatora, czy miasta Suwałki, są ograniczone i do tych środków finansowych, które dzisiaj popłyną do beneficjentów na podstawie tych umów, No, miasto również już podjęło właściwe kroki i ta skromna kwota 250 tysięcy, która została wyasygnowana w tegorocznym budżecie, trafi również do 5 podmiotów, które też zajmą się pracami remontowymi, naprawczymi naszych obiektów zabytkowych. I ta współpraca i w zakresie ratowania, ochrony zabytków, ale również i wychodząc do przodu, tworzenia czy odtworzenia instytucji Miejskiego Konserwatora Zabytków rysuje się bardzo dobrze. Ja ze swojej strony chciałbym serdecznie podziękować panu konserwatorowi za tą przychylność, za wspieranie tych wszystkich naszych potrzeb, a nie mamy problemów, tak jak z wypowiedzi pana konserwatora słyszałem, w składaniu większej ilości wniosków. Tutaj jesteśmy w tym dobrzy i postaramy się w kolejnych edycjach, w kolejnych latach, żeby nasze chociażby te wspólnoty mieszkaniowe, które są tworzone przy tej zabytkowej ulicy Kościuszki, a wiemy, jak ona wygląda, to jest tak kolokwialnie mówiąc studnia bez dna, ale każda kropla ze strony właśnie i miasta Suwałki, i służb Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków drąży skałę, ale tutaj nie drąży skałę, tylko tworzy skałę, tworzy piękno naszych obiektów zabytkowych. Dziękuję bardzo.
Jeśli można, pozwolę sobie jeszcze na dwa słowa. Tutaj pan prezydent zwrócił na to uwagę, ale przede wszystkim właśnie za pośrednictwem mediów. Diagnoza, którą postawiłem w momencie, w którym zostałem Podlaskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, jest taka, że bardzo widzę duży brak doinwestowania przy zabytkach posiadanych przez osoby prywatne. Wydaje mi się, śledząc ruchy, wnioski, sytuację tych osób, właścicieli, że w pewien sposób są troszeczkę zagubione, właśnie nie wiedząc, gdzie mają szukać pomocy, tak? Instytucje państwowe, tak? My dzisiaj też dla muzeum, co prawda nie podpiszemy umowy, ale taka dotacja też została przyznana, natomiast są tam pewne braki jeszcze w dokumentacji, które są uzupełniane. Nie zdążyło na dzisiaj muzeum, ale osoby prywatne, stając troszkę w konkurencji z instytucjami czy z innymi podmiotami, które mają już duże doświadczenie w pozyskiwaniu środków na zabytki, no niestety czują się w pewien sposób zagubione. Ja chcę troszeczkę tę rzecz zmienić i za pośrednictwem Państwa mediów zwracam się do wszystkich mieszkańców miasta Suwałki. Jeśli Państwo dysponujecie zabytkiem, jeśli Państwo Opiekujecie się jakimś zabytkiem, dotacje, które są przyznawane w moim urzędzie, są także dla Was. Warto się o nie starać, warto występować o takie dotacje. Świadczy o tym choćby fakt, że w tym roku w całym województwie podlaskim przyznałem 11 takich dotacji. Może nie jest to aż tak dużo, ale tych wniosków było też stosunkowo mało. Namawiam Państwa do tego, żeby spróbować, aby mój urząd pomógł odrestaurować zabytki, w których Państwo mieszkacie. Dziękuję, tak chciałem uzupełnić tą informację.
No to teraz do dzieła.
Zatem przejdźmy do tytułu naszego dzisiejszego spotkania.
Dobrze, teraz po...
Pierwsza z trzech umów, bo tak jak mówiłem, będą trzy umowy. Jest to umowa, która zostanie podpisana z parafią rzymskokatolicką pod wezwaniem świętej Teresy z Avila w Wiżajnach. Zapraszam księdza proboszcza do podpisania umowy. W ramach dotacji w wysokości 50 tysięcy złotych będą to środki przyznane na prace konserwatorskie i restauratorskie przy ołtarzu głównym kościoła.
Zapraszam. Księże proboszczu, witam, poszanowanie jeszcze raz. Zapraszam. Siądźmy już, ja tylko wpiszę tutaj data i miejsce. Tutaj proszę. W tym miejscu. I proszę o drugi egzemplarz. Tak, tak. Bardzo proszę też tutaj o podpis. No tak. Przekazuję.
Bardzo
Tak, dziękuję i gratuluję, bo wnioski były oceniane punktowo, więc bardzo dobry wniosek i bardzo ważny obiekt. Wierzę, że spotkamy się na odbiorze.
bardzo dziękuję.
Również.
Dziękuję uprzejmie.
Druga umowa dotyczyć będzie wspólnoty mieszkaniowej przy ulicy Kościuszki 91 w Suwałkach. Zapraszam prezesa zarządu ZBM TBS w Suwałkach, pana Tomasza Ostrowskiego. Tutaj kwota to 90 tysięcy złotych i w ramach tych środków zostanie przeprowadzony remont elewacji oraz bramy wjazdowej do tego budynku.
I od razu Państwu dodam, że to nie prima aprilis. My naprawdę podpisujemy dzisiaj tę umowę.
Tusz nie wyblaknie.
Tak. Proszę bardzo. I tutaj poproszę. Podpis. Nie, tylko tam jeszcze.
I drugi egzemplarz.
Tak, ten egzemplarz będzie dla mnie. Tak jest. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i oby się jak najszybciej zrealizowało.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
I trzecia umowa, ta zostanie zawarta z parafią ewangelicko-augsburską Świętej Trójcy w Suwałkach.
Ops, przepraszam.
Zapraszam księdza proboszcza. Kwota tej dotacji to 96 600 zł i środki zostaną przeznaczone na renowację drewnianej balustrady oraz gzymsu empory Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego Świętej Trójcy w Suwałkach.
Mhm. Proszę bardzo. Księżu. Mhm. Ten poproszę. To jest mój egzemplarz i ten chciałbym przekazać, gratulować i czekam na wniosek za rok.
Jak w banku.
Albo może i
To już
Jak w
szybciej. <laughs>
pewnie ostatnia dotacja.
banku. Jak w banku.
Proszę bardzo.
Ostatnia w tym kwartale.
Tak jest.
Ile można, ile można.